Popołudnie w sobotę brałem się na spacerek do lasu. Jest godzina szesnasta. Słońce już powoli e, się chyli ku zachodowi. Wiadomo, że zachód będzie dopiero około godziny dziewiętnastej trzydzieści, dwudziestej. Przyszedłem do lasu sprawdzić, czy cokolwiek w wysuszonym lesie będzie, bo las jest strasznie wysuszony. Deszczy tu nie było już około dwóch tygodni. Także susza straszna. Spaceruje się, to słychać pod nogami chrząst łamanych gałęzi, liście wysuszone. Jak na razie oprócz bieli nie znalazłem nic. Nawet jednej kurki. Nic nie widać. Żadnego grzyba. Rozglądam się wszędzie. Tu są jakieś dziwne grzybki. Tam jest huba na, na pniaku. Nic, ale to dosłownie nic nie ma. Jednak przejdę się po tych swoich miejscach, bo liczę, że z tych grzybów, co zostawiłem w zeszłym tygodniu, może coś się urosło. Ale tu były zostawione w tym miejscu, dlatego włączyłem kamerę, a nie ma nic. Nawet jednej kureczki. Wszystko widać, albo ktoś pozbierał, albo uschło. Nawet jednej sztuki. Pospaceruję z wami chwilkę. Będzie to najprawdopodobniej tylko spacerek. Jeśli do pewnego miejsca nie znajdę nawet jednej, to znowu wezmę się za zbieranie śmieci w lesie. Bo jak już jestem, to chociaż zrobię coś pożytecznego. Liczyłem, że z rosy jakieś kureczki się pojawią, ale nie ma nawet jednej. Tu zostawiłem kureczki małe. Też sprawdzam, ale nawet jednej nie widać. W lesie jest pięknie, choć sucho. Także wszystkich chodzących do lasu przestrzegam przed rzucaniem jakichś niedopałków albo czegoś podobnego, bo las jest strasznie wysuszony i pożar może być kwestią chwili i może być bardzo ciężki przy takich warunkach do opanowania.
Wszystko jest suche. Tu za kawałek też zostawiłem kureczki, ale też ich nie widzę. Nawet jednej sztuki. No nic. Pospaceruję chwilkę i odezwę się do Was, jakby coś się pojawiło. Obchodziłem część miejsc. Nie ma nic. Także powoli zbieram się do wychodzenia z lasu, więc zacznę zbierać napotkane śmieci. Chociaż tyle zrobię, że uprzątnę z lasu trochę. No niestety, do wpadnięcia deszczu będę robię przerwę z wstawianiem filmów na kanale. No niestety, ale teraz nigdzie w mojej okolicy nic nie ma, więc albo będę wstawiał chwilowo e, filmy z innych rzeczy, albo będzie chwilowa przerwa na kanale do momentu, aż spadnie deszcz i pojawią się grzyby. Na obecną chwilę nic tu nie ma, więc samych spacerów, samego sprzątania nie będę wam wstawiał. Będą może kilka filmów wrzucę z działki, w zależności jak długa będzie przerwa od deszczu, bo na razie nie zapowiadają w mojej okolicy opadów. No może pokażę filmiki z działki, zobaczymy. A jak nie, to tak jak mówię, wrzucę e, wam dopiero film, jak się znowu pojawią grzyby. Chyba że sami może zdecydujcie i powiedzcie, czy chcielibyście, aby teraz było kilka filmów do momentu ponownego pojawienia się e, grzybów, żeby było kilka filmów o tematyce tam dzia- działkowo-ogródkowej, czy jednak wolicie poczekać, aż będą filmy, aż będą filmy z grzybami. Zostawiam to dla Was. Zobaczę, jak będzie w komentarzach. Jak będziecie chcieli, to ponagrywam z działki. O, patrzcie. Mimo wszystko mam pierwszego grzyba.
I to mi wygląda na borowika. Za chwilkę się włączę. Jestem już z powrotem. Podejmiemy i sprawdzimy, co to jest. Czy to borowik, czy borowik piaskowy. To mi wygląda. O, strasznie robaczywy. Ale to jest borowik usiatkowany. Tu nie jest tak strasznie. I widzicie, na lesie nie było nic, a na drodze, na środku drogi pojawił się usiatkowaniec. Tu jest bardziej robaczywy. I zobaczcie, takie dwa kawałeczki, tu jest trzeci. Odłożę je tutaj na bok. W domu je zasuszę i będą do jakiejś zupy albo do czegoś. No powiem szczerze, tego się nie spodziewałem, że mimo wszystko trafi się coś w dniu dzisiejszym. Nie wiem, ale dziwne jest to, że pojawił się na środku drogi. Jak widzicie, tu już parę razy chodziłem i w tych miejscach już nie ma za wielu śmieci, bo kilkukrotnie tu już sprzątałem. Na razie trafiła się jedna butelka i nic poza tym. O, tam kolejny biel. Tylko biele są. To są bardzo, zobaczcie tutaj jaki wielki. To są bardzo wytrzymałe grzyby na e, brak e, wody. A to co? Jakieś dziwne coś. Nie znam tego gatunku, więc wszędzie biele, biele i biele. Dobra, nie będę prze-, przedłużał tego nagrania. Jak widzieliście, jedyny borowiczek usiatkowany. Wracam do samochodu i zobaczymy, co zdecydujecie w komentarzach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam serdecznie i na razie.